Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z racji tego, że jednak nie przeprowadzamy się przed Wigilią i Wigilię spędzamy w tym mieszkaniu, to stwierdziliśmy, że musimy dzisiaj uświątecznić to mieszkanie jeszcze bardziej. Musimy kupić i ozdobić choinkę, musimy kupić jakieś dekoracje jeszcze i musimy stworzyć tutaj bardziej świąteczny klimat niż jest, bo nie jest to to.
Nie jest to to, przede wszystkim nie mamy choinki. Jedziemy kupić choinkę do sufitu aż, taką, żeby ledwo tutaj się mieściła. Jest szesnasta trzydzieści, byliśmy od rana w domu ogarniać rzeczy. Nie mamy czasu, żeby to robić, będziemy robić to do nocy. Jesteśmy głodni, nic nie jedliśmy. Święta! Uuu!
Jej! Zbieramy się, jedziemy najpierw coś zjeść.
Zebrałem cię.
Dobra.
Kto mówi zbieramy się jeszcze? Hello boomer!
Nie wiem, ja! Ubieramy się, idziemy najpierw coś zjeść.
Zbieramy się spoko loko.
Jolo!
A wiesz, która godzina? Pół do komina. Musimy zjeść coś na szybko, ale nie chciałbym, żeby to był fast food. Idziemy... Oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się, gdzie idziemy.
W tym czasie jak my idziemy na dół, to wy zasubskrybujcie kanał, żeby żaden kolejny film was nie ominął. Zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się na jedzonku. Stwierdziliśmy, że najszybciej i najprościej będzie zjeść po prostu w galerii, więc zamówiliśmy sobie jedzonko tutaj.
I powiem wam, że dostałem właśnie zupę gularzową, która wygląda naprawdę dobrze.
No, ja wziąłem sobie bolognese.
I ja wziąłem jeszcze do tego pierś z boczkiem, ale to wszystko dobrze wygląda.
No, dobrze wygląda. Ja chcę właśnie to posmakować, bo to jest idealna zupa, taka do maczania. Mhm, to jest to.
Naprawdę dobre.
Mm?
Jesteśmy w restauracji Piccolo Mulino w Rumi. Naprawdę dobre jedzenie jak na galerię.
Dobry ten bolognese. W sensie taki mało bolonezowaty, ale dobry.
Hmm?
Wiesz o co chodzi? Że mało taki pomidorowy.
Dobra, jaki plan jest? Co kupujemy?
Choinka.
Okej, ale kupujemy też te lampki, bo nie mamy.
Tak, bo zgubiliśmy wszystkie lampki. No i musimy przekminić bombki.
Ja bym kupił nowe bombki, bo mamy takie nie za fajne. Kupiłbym też jeszcze jakieś ozdoby stojące.
I ja bym też kupiła rzeczy takie do kuchni, typu na przykład miski i tak dalej, bo tego nam brakuje na Wigilię.
To będą długie i drogie zakupy.
Więc trzeba się najeść dobrze, żeby mieć siłę.
Pierś.
Wygląda dobrze, nie?
Jest dobra. Naprawdę dobre jedzonko. Przyszliśmy do marketu. Ja zwykle prawdziwą choinkę kupuję w takim, wiecie, w takim miejscu na polach się rozstawiają z choinkami. Marta poleciła Oli, żeby kupić tu. Ej, dobra, w sumie nie są takie brzydkie te choinki.
Taką chcesz?
Zajebista jest ta choinka.
No, jest ładna.
Ale jest duża.
Za wysoka.
Ja mam metr dziewięćdziesiąt, to ona ma cztery metry.
A, mhm. Ty masz metr siedemdziesiąt, Paweł.
Metr dziewięćdziesiąt.
Nie no, za duża jest. Musimy wziąć mniejszą, ale też taką rozłożystą.
Dobra, idziemy szukać dalej. Pan ma taką idealną, ona nie jest super rozłożysta, ale jest gęsta do góry.
O, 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 zostawię ją. Idźmy ją schwycić.
Ej, szczerze?
Jest ładna.
Ładna jest, tylko to jest jakaś taka ciemna strasznie choinka.
Tamta była ładniejsza.
Ładniejsza była?
No.
No ale była bardziej rozłożysta. Była.
Dobrze, wtedy bombki tak ładnie wyglądają.
Dobra, weźmy tamtą.
Ale ona jest taka wielka.
No to będziemy mieli wielkie święta. No weźmy.
Ktoś na nią patrzy, Paweł. Biegnij.
Jest nasza, trzymaj.
Podnieś ją jeszcze raz. <laughs> No ona jest wielka. Ale będzie mieć piękną choinkę. Pakujemy, tak.
Tak, pakujemy, dzień dobry.
Proszę bardzo. O, super.
Mamy koszyk, mamy choinkę, idziemy do auta.
Ty wiesz, że my przyjechaliśmy golfem?
No właśnie miałam pytać, czy to się zmieści do auta.
Ja pierdzielę.
No jak się nie zmieści? Zobacz, tu jest prawie równo i tu wystaje przez szybę.
No próbujemy, no co? Dziewczyno, to jest auto dla ludu. Ono wszystko zmieści.
<laughs> Się okaże, czy damy radę. Słabo to widzę.
Ja to widzę.
Okej.
Nie takie rzeczy w golfa mieściłem. Pięć lasek pod remizą wchodzi.
No tyle wystaje jeszcze. No by trzeba było...
Pojechać z nią do domu i wrócić. Bo można już zamknąć bagażnik i z nią tak jechać.
To co tak robimy?
Pojedźmy, zawieź ją do domu szybko i wrócimy po ozdoby.
No dobra.
Bezpieczeństwo zachowane, nic nie lata.
Dobra, tylko teraz pytanie, co my z tą choinką zrobimy w domu? Bo jak my ją postawimy na środku salonu, to wiesz, że psy ją zjedzą.
Do łazienki.
No dobra, i wtedy jak wrócimy, to ją wyciągniemy.
Tak.
No dobra, jedziemy.
Chłopaki, co to jest?
Co to jest?
Co to jest, chłopaki?
Choinka? Wasza ulubiona do gryzienia, tak!
To co, do łazienki ją?
No chyba tak, no. Nie będziemy jej tak tu zostawiać.
No nie wiadomo, jak oni się zachowają na nią, nie? Nie wejdzie Ola.
O kurde, odwrotnie powinniśmy ją włożyć.
Kto wymyślił taką dużą choinkę?
No kto? No kto?
Dobra, zróbmy tak.
Myślisz, że nie dojdą do niej?
Postawiłem tu jeszcze kartony.
No dobra. Zgadzam się na wszystko, tylko nie na kolorowe lampki.
No właśnie chciałem powiedzieć, zróbmy w końcu kolorowe lampki.
Muszą być złote. Złote. Złote lampki. A jaki kolor choinki chcemy?
Zieloną mamy choinkę.
Bombek.
Czerwono-niebieskie.
To weźmy złote lampki i czerwone lampki.
No nie, nie żółte, to weźmy zielone lampki.
Nie no, chłopie.
Albo kolorowe.
Patrz.
Dobra, a czy możemy zrobić tak, że na choinkę weźmiemy złote, a dookoła ja weźmiemy kilka innych.
No. Nie.
Zaufaj mi, ja ozdobię. Naprawdę ten dom będzie po prostu, będzie magiczny.
Nie. Nie no, utrzymajmy chociaż ten jeden kolor.
Do, ja do siebie do biura wezmę.
Weź do siebie do biura.
Tak, powieszę w salonie.
Patrz. Dla mnie musi być jeden kolor, a nie, że jest miliard kolorów wszędzie. Brzydko to wygląda wtedy. Bombki mogą być kolorowe.
Fajnie, właśnie świątecznie, ma być kolorowo, Christmas, a nie, o, zróbmy to modern, bo taka jest moda. Zróbmy modern.
To weźmy kolorowe bombki, ale lampki zostawmy ten.
Ale białe, zimna biel, nie, nie, nie żółty.
No żółty, tak jak mamy wszystkie ozdoby. Ciepłe.
Dobrze, to weźmy żółty ciepłe. Okej.
trzydzieści metrów.
Weźmy ten diabelski młyn.
Możemy wziąć.
Zajebiście.
To jest ten Mikołaj, który twerkuje.
No właśnie, ja chcę tego Mikołaja. Pokaż, odpal go. Rozładowany już jest pewnie, jest rozładowany. Bierzemy twerkującego Mikołaja, to bierz.
Serio będziemy mieć twerkującego Mikołaja?
No.
Dobrze. Możemy wziąć wszystko, tylko żeby lampki były złote.
No to wzięłaś już złote lampki.
Tak. Czy jakieś jeszcze lampki chcemy?
Tak, chcę do mnie do biura. Ja tak naprawdę powieszę te lampki w salonie, widzowie. Ale to spokojnie, do tego dojdziemy, jak już będziemy wieszać.
Sopelki. Zobacz, jakie ładne.
A gdzie ty chcesz je powiesić?
U siebie w biurze. Takie kolorowe. I takie o.
Różowe?
No bo nie ma czerwonych.
Znajdź mi gdzieś indziej czerwone.
No nie, no już nie chodźmy po sklepach.
Dobra, okej.
Wezmę różowe, to też ładne.
Dobra, ja biorę papier do pakowania prezentów.
Okej. Te są ładne.
No są ładne.
Tylko jest jedna czerwona. Chcemy czerwono-niebieskie, tak?
No a tu jest czerwony i niebieski jedno. A reszta jest białe. No to białe też mogą być takie ten.
Kurde, a nie ma jakiegoś sklepu, gdzie są stricte bombki? Albo, albo jakiegoś takiego, gdzie będą ładniejsze bombki. Ja bym chciał mieć w końcu takie fancy, duże bombki.
Ja bym spróbowała Leroy, tam jest dużo bombek.
Okej.
Mimo wszystko i Home and You.
To sprawdźmy, czy jeszcze tu nie ma czegoś do postawienia. Ja już widzę, że jest coś.
No dobra, jest cute, no.
I możemy iść.
Dobra. Nie no, mamy wciul tych...
Ale jesteś taki słodziak, Mikołaj. O!
Nie, Paweł, więcej takich nie chcemy. Jak z dzieckiem. Robienie zakupów na ostatnią chwilę przed świętami to jest zarąbista opcja, bo wszędzie są przeceny. Tam ogólnie też były przecenione rzeczy, te, które kupiliśmy. I w Home and You jest minus pięćdziesiąt procent na rzeczy.
Tylko minus jest taki, że jest tego mało już, nie?
No tak, no. Chcesz?
No, czterdzieści dwa złote.
No weź sobie, no.
Będzie ładnie wyglądać, właśnie o to chodzi. Albo taką choinkę.
Ta choinka ładna.
No to weźmy choinkę. Tak! Zawsze chciałem mieć dziadka.
Ale to zwierzaczka odłóż.
No zobacz. Jest taki smutny.
Nie, to weźmy.
Dziadka weźmy, no. No zwierzaczka nie.
Czerwonego czy niebieskiego, czy zielonego?
Czerwony, musi być czerwony. A ma otwieraną szczękę?
Nie.
A te mają otwieraną, zobacz.
No ale ten ma takie włosy, ten lepszy jest.
A ten ma otwieraną szczękę.
No to którego chcesz?
Z otwieraną szczęką.
Dobrze. Dobra, wiesz co ty chcesz, po prostu.
Powiedziałeś, bierz co chcesz.
Jednego? Jezus, Paweł, nie.
Możemy takie...
Mamy, mamy zastawę stołową.
Kurde. Ej, ładne też.
No, z pierniczków.
Weźmy. Ej, ale szczerze lipa tu jest z bombkami, widzowie. Nie ma ładnych bombek. Jest tylko taki wieszak i to jest wszystko. Widziałeś bombki?
Nie ma bombek.
Są brzydkie.
A, to idziemy do Leroy jeszcze.
To chodźmy do Leroy. Ej, ładne tu są rzeczy.
No. Bardzo ładne.
Fajne.
To jest fajne to autko.
Możemy wziąć. Ale mniejsze może, co? Też fajne.
Siedzi się.
Dobra, jest dużo bombek faktycznie.
No, tu jest dużo tego.
Ale mało tych czerwonych.
Uj, Paweł. O, typowy Paweł. Zawsze wszystko.
Wypadek przy pracy. Ej, a może zróbmy po prostu miks takich bombek? No może nie takich, to brzydkie wziąłem.
No tak, to brzydkie.
Tak, ale właśnie takich, że wiesz, że bierzesz taką, bierzesz też taką złotą, bierzesz do tego taką szyszkę.
Myślisz, że to będzie dobrze wyglądać?
No nie wiem, ja ogólnie mam zawsze problem z choinką. A chciałbym ją zrobić taką wyjątkową w tym roku.
Ta też jest ładna.
Tak, i zobacz, i to pasuje do siebie.
No powiedzmy.
A może zróbmy trzy kolory. Zieleń, biel i czerwień.
Tak, biel pasuje, no.
Zieleń, biel i czerwień.
Dobra.
Dobra, i ta jest kozak, ta jest kozak.
To nie. Ale tu masz na przykład czerwoną taką.
Ta nie. I jest git.
Jest git.
Dobra, zróbmy taki miszmasz. I zobacz, takie na przy...
No i trzeba zapłacić.
Zapłacimy. Ej, ale w sumie ładnie tak pękło, tak artystycznie.
Patrz. Tak, no. Ej, a takie laski?
Też spoko. Weź.
Cały koszyk, cała siatka.
Za dużo pieniędzy poszło. I kombinowaliśmy.
No tak na oko patrzyłem, że z dwa tysiące zeszło.
Ale to są bombki takie już porządne. My zawsze mieliśmy bombki z Pepco albo z Auchan.
Takie tandetne, no.
Więc teraz mamy porządne, które są na lata.
I tak uważam, że mamy ich trochę mało. Teraz trzeba pokupować właśnie trochę tych tańszych.
Takich tańszych, ale dużych.
Także idziemy jeszcze z powrotem do Auchan, ale tego już chyba nie będziemy nagrywać, co?
Nie, to już wam pokażę po prostu, co kupiliśmy w domu.
Tak, jak będzie wisiało na choince.
Dobra.
No jest już dwudziesta w ogóle, nie? O.
Ej, to mam mało czasu, to szybko zapierdzielamy do auta, bo nam zamkną sklepy.
Wolę, żeby zamknęli, niż żebyśmy jeszcze po nim biegali.
Sam chcesz iść i kupić te bombki, sam jesteś zajarany, nikom teraz widzą. Paweł sam mówi, Ola, musimy jeszcze te dokupić, a może te? I jak ja już kasowałam, to Paweł jeszcze przybiegał dziesięć razy do kasy, a mamy takie, a mamy takie, weźmy je też.
Ja nic nie wiem na ten temat.
<laughs> Powaliło nas.
Trochę tak.
Mhm. Ogólnie to są rzeczy z różnych sklepów i tak wiecie, po każdym sklepie szliśmy do auta odłożyć te rzeczy. I zawsze chodziliśmy, no dwie, trzy, cztery siatki. Ale jak wnosiliśmy to do góry, do naszego mieszkania, to nagle zobaczyliśmy, ile tego jest i stwierdziliśmy, że zaszaleliśmy. Trochę chyba za bardzo.
Ja nawet nie chcę wiedzieć, ile poszło.
Ja też nie, ale zobaczmy, czy było warto tyle wydać.
Choinka. To jest najgorsze, trzeba ją postawić.
No właśnie. O. Dobra, najpierw ją postawmy i wtedy ściągniemy ten worek z niej, nie?
Tak, oczywiście. Idę po wyżynarkę.
Ale pachnie co choiną? Pachnie choiną? Oho! Idzie stary z piłą.
Ile skracamy tą nogę?
No właśnie, poczekaj, zróbmy tak, Paweł.
Dotąd?
Zmierzmy, ile ta choinka ma, ile musimy ją skrócić. Ile ma?
dwa dziewięćdziesiąt.
O kuźwa!
Czubek można skrócić realnie o dwadzieścia trzy centymetry. Czyli to jest dwa sześćdziesiąt już.
Dobra. Okej, to skróćmy tutaj dotąd gdzieś skróćmy ją.
Czyli nogę też o dwadzieścia gdzieś.
Bo tutaj musimy też, Paweł, oderwać.
Tak, dwadzieścia pięć. Idealnie.
No. Mamy to! O, idealnie jest git. Dobra, co teraz?
Odkurzacz. Pierwsze co na bieżąco trzeba sprzątać.
Jaka ona jest wysoka.
Do sufitu była teoretycznie, znaczy była ponad sufit nawet.
No.
Przesuwamy ją tam i ją rozcinamy.
Tak, no. Wyżej. <laughs>
Łatwo ci powiedzieć wyżej. Kurde.
Dawaj.
Masz?
Nie, to się nie mieści tu.
No Ola, weź, bo to jest ciężkie, kur...
Ach, no kur...
Ja nie wiem, ty udajesz, czy co ty robisz?
Oh, wow.
Musiałem to samemu wrzucić. A się uśmiałem, boki zrywać.
O wow, jak ona jest wielka! O kurde, ale mamy choinę.
I szczerze, z tej strony jest ładna.
Sąsiedzi będą widzieć, że mamy choinkę.
Że się powodzi.
Że się powodzi u nas. To jest choina! Ustawiliśmy już choinkę i jest ona prawie perfekcyjnie prosto. Jak...
Tak, jeszcze ją dorównaliśmy trochę, jest okej, jest naprawdę git.
Tak, jest, jest okej. No i teraz przyszedł czas na lampki. Szkoda jest przesuwać tą choinkę jakby z powrotem na zewnątrz, więc wydaje mi się, że po prostu zrobimy tak, że...
W takie U będziemy lampki układać.
Tak, tak, no, tak po prostu, no,
Od frontu, nie będzie od tyłu lampek, bo i tak ich nie będzie widać, to ona jest tak gęsta, że nie będzie ich widać. A i w ogóle kupiliśmy zimne lampki, bo mieliśmy ciepłe, ciepły żółty.
no i w... Tak, ale Paweł stwierdził, że chce zimne, więc zgodziłam się na zimne. Dobra, wieszamy lampki. Ej, te lampki są ogromne.
Mamy czterdzieści metrów lampki.
Sprawdzamy, czy działają. Działają. Ej, one się świecą na żółto.
Mają dwa tryby.
Co jest?
Czyli są i twoje, i moje. Będziemy mogli raz włożyć takie, raz takie. Pokaż, weź przeklikaj.
No klikam, ale nic się nie dzieje.
No nie mów, że będą tak mrugać. Nie zmieniają się tryby, jak klikasz.
Nie.
Ale dziwne.
Co ty kupiłeś za lampki?
Ej, ale faktycznie, zobaczcie, tu są takie kropki, co się mienią. A, to jest taki efekt, że wiesz, że masz flesza takiego.
Kto w ogóle wymyślił takie lampki?
Ale jak się zaklei to taśmą, to serio nie będzie tego widać.
No nie będziemy tego zaklejać taśmą, Paweł.
No, czarną izolacyjną.
Nie, no gdzie?
Święta! Uuu! Będzie brzydko.
Dobra, zróbmy tego flesza, no.
Mam jeszcze kolorowe ewentualnie.
Nie!
Sopelki?
Nie!
Różowe?
Nie! Dobra, dawaj, rozkładamy te lampiony.
Skończone.
I wygląda to bardzo ładnie, nawet z tym fleszem.
A szczerze, daje fajnego efektu.
No.
Gaszę wszystkie światła.
Jak pięknie. Ej, u mnie choinka mogłaby być cały rok.
Tylko wiesz, jak ona by była cały rok, to by nie robiło to takiego efektu, nie?
No.
Ej, ale zajebiście to wygląda.
Bombki.
Bombki, bo nie mamy łańcuchów.
Tak.
Stwierdziliśmy, że nie chcemy łańcuchów. Ostatni element, widzowie.
Ej, stoi! Jest! Fajnie wygląda ta choinka.
Pięknie wygląda. I widzowie, ogólnie wydaliśmy około dwa tysiące złotych na te bombki, na te stojące dodatki, ale przekupiliśmy. Z połowy pieniędzy sobie zwrócimy, no bo oddamy rzeczy, bo są nam niepotrzebne. Patrzcie to.
W ogóle nie użyliśmy tych bombek. Jakby prawie żadnych tych handmade nie użyliśmy.
Tak, to patrzcie, ile tu zostało tego. Tu zostało. Fajnie, bo gdzieś myślę, że tak z siedem stówek nam się zwróci. Spoko. Brakuje mi tu tylko łańcucha w środku jeszcze, żeby to tak wypełnił tą choinkę.
Ale już zamówiłam łańcuch, zamówiłam taki biały z takimi laskami. Powinien dojść do świąt, więc na pewno pokażemy wam na jakimś jeszcze kolejnym odcinku, jak już dojdzie do nas i jak to będzie wyglądać finalnie.
Posortujemy to sobie ładnie, poogarniamy. Jak już będzie tu czysto ogarnięte od tych kartonów rozwalonych i tak dalej, to wtedy dokończymy resztę.
Dobra, widzowie, posprzątaliśmy i teraz musimy znaleźć miejsce, żeby rozłożyć te wszystkie rzeczy. I przede wszystkim musimy wszystkie rzeczy włożyć w baterię. Ja już naszego Mikołaja włożyłam. I jestem tak.
I pierwszy raz odpalamy.
Co jest?
Czemu oni to sprzedają w sklepach?
A ja tylko jedną piosenkę śpiewa.
Tak.
Ale gówno, tak szczerze.
Ja wiedziałam, że to takie będzie, ale Paweł się uparł, że on to chce.
Julek będzie się z tego śmiał.
Tak, na pewno.
Ja widzowie jeszcze muszę koniecznie to zobaczyć, jestem po prostu zakochany w tym.
Się kręci!
Ale ładne. Jestem ciekaw, czy jest w stanie się kręcić bez muzyki, czy jak muzyka się skończy, czy będzie się dalej kręcić. A czekaj. Jest, można włączyć bez muzyki. I po prostu się kręci.
Mega fajne. I to jest z Włoch. Zobacz, Rzym tam, Milan tam i Neapol tam. Dobra, gdzie to stawiamy? No dobra. To po prostu widzowie rozkładamy wszystko i pokażemy wam już chyba efekt finalny. Co ty robisz?
Wieszam lampki w ładnym miejscu.
Gdzie? Gdzie? Nie na kwiecie, Paweł, on nie lubi dotykania.
No ale ja go nie będę dotykał.
Kolorowy? Nie, Paweł.
Kochanie, ładnie będzie.
Nie. Mi paznokcie przez ciebie złamałam. Nie, Paweł, serio, on nie lubi.
Ale zobacz, jak to na nim fajnie będzie wyglądać.
Ale on nie lubi być dotykanym. Kupisz mi drugiego kwiata takiego?
Dobrze. Nie lubię być dotykanym. A zobacz, ale koło się świeci na kolorowo i zobacz, jak jest pięknie.
Jedna rzecz. Jedna. Co ty robisz?
Wieszam sopelki.
Paweł!
No ale zobacz, jak to będzie ładnie wyglądać, Olcia.
A co, my jesteśmy w barze?
No czemu w barze? W domu?
Misiu.
No zobacz.
No nie. No rób co chcesz, ja na to nie będę patrzeć. I ten kabel będzie szedł cały czas przez kuchnię, tak?
Tak, ja go zaraz dam po podłodze, przykleję, bo on jest mega długi, wiesz?
Jezus Maria, Paweł, ja tu będę robić pierogi, tu będzie moja babci i tak dalej. Serio?
Babcia będzie się cieszyć, że sopelki nad nią świecą.
Tak, na pewno. Ty jesteś po prostu taki majster. No właśnie, taki majster jesteś.
Dobra, powieszę gdzie indziej. Poszła sobie do sypialni. Wykorzystamy, widzowie, moment. Mam zajebisty pomysł ostatni. O! Idealnie. To musi przejść. Jeszcze użyjemy różowe.
Co ty robisz? My jesteśmy kuźwa takich chowajach.
No ale zobacz, i to daje taki infinity efekt, że tu jest podwójna lampka, a tak naprawdę jest pojedyncza. I zobacz, i tu klima w końcu nie jest nudna, brzydka. Nie no proszę cię, no naprawdę. Zostawmy święta w świętach. Mam to ściągnąć?
Zostaw, będzie fajnie, kolorowo.
I tu jeszcze przewieszę lampki, co?
Nie.
No ale zresztą jest tak ponuro, mało świątecznie. O, tutaj, tutaj!
Nie, tu są już, tu już jest lampka.
Ale to damy kolorowe.
Nie, nie, starczy, już ta pościel jest kolorowa.
Będzie kolorowo. Czerwone dam, będzie wieczór, albo różowe.
Nie, nie.
Lubię kolorowe lampki, mój tatuś zawsze wieszał i ja też lubię. To zostaje i to zostaje. Mam to gdzieś. To jest mój dom. To jest mój dom. A? I co teraz?
Ej, nigdy mi tak Paweł nie powiedział.
<laughs>
W następne święta nie będziesz już miał tak do gadania. A te sople tu, co one robią?
No nie no, usunę je no. No ale co źle jest?
Jest pięknie. Mm, piąteczka. Daliśmy radę.
Mam jeszcze jedną rzecz świąteczną, piłkę kupiliśmy.
O, tak. No. I pies sprzedany. Poszedł ją schować między poduszki.
Bez kitu, nowa zdobycz.
No, zawsze tak robi. Widzowie, jest pierwsza w nocy. Jesteśmy już zmęczeni, więc e, będziemy kończyć już tego vloga. Teraz zobaczycie jeszcze przebitki, jak to wszystko dokładnie wygląda. I widzimy się jutro o szesnastej trzydzieści. Pa, pa!